Jak sobie pościelisz, tak się wyśpisz. Zastanów się, co o tym myślisz. Ej, unieś lekko do góry wzrok, ej. Wspomnienia z nauki rapu, notoryczne słuchanie hip-hopu. dwadzieścia cztery godziny na dobę, budzenie się w słuchawkach, zasypianie w słuchawkach, chodzenie po mieście w słuchawkach. No i po prostu na początku to była totalna jazda bez trzymanki, no więc już o, o, o spodku, no tam to było, wiesz, dwa tysiące czy dwa i pół tysiąca ludzi, a ty wychodzisz po Rahimie i Fokusie i jeszcze Grubsonie <laughs> na scenę i masz być yy, teraz, wiesz, paktofoniką. W Gdyni zrozumiałem, że ten film nie jest, yy, nie jest tylko i wyłącznie dla ludzi związanych z hip-hopem. Spotykamy Marcina Dorocińskiego i on mówi, że to w ogóle jest niesamowite. Fokus wychodzi w czasie premiery, bo się wzruszył. Znaki z zewnątrz jakby powodują to, że jest to film o szerokim zastosowaniu. Ty, słuchaj, to co teraz będzie?
Kicha, kurwa, będzie! Przekaż koledze, że go wkrótce odwiedzę.
Leszek chciał stworzyć film ponadczasowy, chciał pokazać ludzi po prostu, walkę o człowieczeństwo, walkę o pieniądze, o uczucia, relacje z drugą osobą. I każdy człowiek, myślę, że jest w stanie przejrzeć się w tym filmie.
W jakiej ciąży?
A jak myślisz, w jakiej ja mogę być ciąży, idioto?
To to jest, stary, wszystko, co ja mam na świecie.
Witam, nazywam się Dawid Ogrodnik i zapraszam was na film Jesteś Bogiem.
I żadnych bis. Pan Sobański was zapowie. A co oni w ogóle grają?
A skąd ja mogę wiedzieć?
Jestem Bogiem. Uświadom to sobie sobie. Ty też jesteś Bogiem, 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 Bogiem.